Te same pytania wciąż się pojawiają. Gdzie jaki dokument włożyć? Czy do akt osobowych, czy do dokumentacji ze stosunku pracy? Mamy nowe dokumenty, wniosek o siłę wyższą, wniosek o urlop opiekuńczy, prawda? Gdzie to umieścić? A gdzie umieścić wniosek pracownika o wolne z powodu tak zwanego urlopu okolicznościowego? Bo dziecko się urodziło, bo jakiś zgon mamy w rodzinie. Gdzie te wszystkie dokumenty umieszczać? Żeby rozwiać te wszystkie Państwa wątpliwości. Co wkładamy do akt osobowych, co do dokumentacji ze stosunku pracy, a co włóżcie gdziekolwiek, byle nie do tych dwóch teczek. O tym wszystkim dowiecie się Państwo na szkoleniu Teczka kadrowca. A zatem po kolei prześledzimy te wszystkie dokumenty, które umieszczamy w aktach osobowych, które umieszczać mamy w dokumentacji ze stosunku pracy, ale jednocześnie zwrócę Państwa uwagę na dokumenty, które nie umieszczamy ani tu, ani tu. I jak pada pytanie, to gdzie to umieścić, to zawsze odpowiadam gdzieś, ale nie w aktach i nie w dokumentacji ze stosunku pracy. A zatem zapraszam Państwa na szkolenie, gdzie po kolei od zatrudnienia aż do zwolnienia pracownika przebrniemy przez te wszystkie dokumenty związane ze stosunkiem pracy pracowniczym. Zapraszam.